O! Bom dia, senhores e senhoras. Inglês. Nie corto English, ale English. Inglês, English. Pobiegane? Tak. Tak sobie myślę. Jak dużym banałem jest, w świecie rozwoju mówią, że tam trzeba wszystkie obszary mieć poukładane. Czyli zdrowie, finanse, rodzina, ee, hobby, pasja. Coś tam jeszcze piątego było. Chyba duchowość było to nazwane. I codziennie robię sobie taki test, czy wszystkie te punkty są odhaczone. Ktoś powie, że trzeba by to robić raz na kwartał, raz na rok, po Sylwestrze. A ja to robię codziennie, co drugi dzień. Zdrowie? Never better. Rodzina? Pff, kwitnąco, pachnąco. Finanse? Bogaci kiedy śpisz. Wstaję rano, sprawdzam raporty sprzedaży. Wszystko się zgadza. Eee, duchowość? No jest, jest przestrzeń na to jeszcze. Czemu o tym mówię? Jesteśmy wychowywani w ten sposób, żeby nie mówić, nie dzielić się. Bo to jest chwalenie się, on jest takim chwalipiętą. A co by było, gdyby nazwać to chwalenie właśnie inspirowaniem siebie? Nawzajem. Hmm? To jakby pierwsza myśl poranna, druga myśl, druga myśl poranna. Powiedziało mi się o myślach, druga myśl polarna. Nie, chodzi o myśl po... Kurde. Myśl poranną. Ludzie mówią tak. Nie mogę dłużej na Maderze zostać, bo mam biznes w Polsce. Nie mogę tu dłużej być, bo tam klienci nie wzywają. Nie mogę wyjechać, bo ktoś chory w rodzinie. Nie mogę zrobić tego, bo coś, bo coś, bo coś. I wszystko to, gdybyśmy podczas mówienia tego pokazywali palcem w którą stronę to idzie, to, że, że oni, że ja nie mogę, bo oni, bo okoliczności, bo oni, ja, ja nie chciałem, ale nie mogę. A wszystko, kurde, wszystko się bierze z wzięcia pełnej odpowiedzialności za siebie. Wszystko. Wszystko. Czyli inaczej jest, ja wybrałem taki biznes, który wymaga ode mnie, żeby być tam. To jest coś innego niż, no nie mogę tu dłużej być, bo, bo biznes wzywa. Po pierwsze. I trzecie przemyślenie, coś, co mi tak kołata po głowie od dwóch, trzech miesięcy. Ten ekstremalnie, ekstremalnie zły kult ciężkiej pracy dla ciężkiej pracy. To nie chodzi o to, że coś, ha, hustlowanie jest złe. Nie. Ludzie są uzależnieni od pracy. Tak mówię, to wszyscy ludzie, ludzie tacy byli. No, spora część. Są uzależnieni od pracy, a nie od wyników pracy. O? Ja na przykład z każdym dniem, miesiącem, rokiem jestem jeszcze bardziej uzależniony od wyników mojej pracy, a coraz mniej przywiązany do roboczych godzin, które na tą pracę poświęcam.
Kiedyś było tak. Cisnąłem na maksa, licząc robocze godziny. No bo tylko to miałem. Ale z czasem pojawiają się zasoby. To pieniądze, którymi można na przykład kupić reklamę internetową, już wtedy ty nie musisz cały czas w tym internecie tam śmigać, bo reklama za ciebie to robi, na przykład. Ale ta kasa jest zarobiona z aktywności organicznych, tego haslowania wcześniej. Więc znowu pytanie, czy jesteś <laughs> uzależniony od pracy? Wiecie, po co chodzi, jest taka duma. Pozdrawiam tych wszystkich moich ziomków przedsiębiorczości, którzy są na Instagramie. I tak właśnie są tego pracowania uzależnieni. A jakby tak siąść na dupie i pokminić, jaki jest, jaki jest najłatwiejszy sposób, żeby dzisiaj, tu i teraz natychmiast zrobić pierwsze, no powiem to, bo to będzie bardzo kontrowersyjne, dziesięć euro. O, ją koszty rodziny. dziesięć euro. Całe wydawnictwo S M Power zaczęło się od książki za trzydzieści dziewięć złotych. Czyli od sprzedaży książki jednego produktu za trzydzieści dziewięć złotych do kilku milionów sprzedaży rocznie. Książek, książek, kumasz książki. Czy może być coś trudniejszego do sprzedaży niż książki? No, nie sądzę. I prawie, że ostatnie przemyślenie dzisiaj. Ach, dużo, może to takie sabado domingo jest, takie święte domingo dzisiaj, że tyle spływa do mnie z góry. No. To jest pod kątem bycia nieoświeconym. To daleka droga, żeby jeszcze być Buddą, to daleka droga. Ale przebudzonym. Przebudzonym i w biznesie, i w życiu, i w finansach, i, i w geografii, i w lifestyle'u. Bycie przebudzonym. I teraz bycie przebudzonym, a się do tego grona zaliczam, jest mi jeszcze bardziej, się rozgaszczam w tym gronie nielicznym, ludzi przebudzonych. O Jezus Maria, ale on pierdoli, co on w ogóle gada, co on w ogóle opowiada, jak on tak może mówić? Mm. Jak tak myślisz, znaczy, że daleka droga przed tobą, przyjacielu. Serio. No to tak, jest nas mniej, to po pierwsze. A po drugie, wszystko co robimy boli, kuje w oczy, w serce, w głowę innych. Jak żyjemy, jak mówimy. No znajdź jedno smutne zdjęcie Osmana. No chyba tylko na miniaturkach na YouTubie, gdzie Piotrek, mój tutaj edytor, mówi, że potrzebuje emocje różne niż tylko Osman ucieszony. To, to tak. Bo jak coś postuję, myślę sobie, ej, ale to urazi tą osobę. Albo ten, ten, ten będzie się na mnie gniewał. Albo sobie myślę, ale a to jest ich problem. To jest ich problem, nie mój. A? I może nawet to był moment, gdzie miałem krótką przerwę w publikowaniu internetu, bo myślę sobie, kurde, publikuję to, znowu jakaś gówno burza, coś tam, i będzie jojczy, marudził, jakaś ciotka się obrazi, ktoś tutaj będzie płakał, że to o nim jest. No.
To było głębokie. Wiecie, o co mam najwięcej pytań od was? Na pewno wiecie, bo to wy pytacie. Najwięcej pytań jest o to, ile kosztuje taki wyjazd. Ile kosztują bilety, ile kosztuje nocleg, ile kosztuje samochód, żarcie. I odpowiem tak trochę nie wprost. Po pierwsze, to nie ma żadnego znaczenia. Serio. Słyszałem taki koncept ostatnio, że na świecie wszystko jest za darmo. Tak, hmm, jak to za darmo? Mm. Ale tak idąc głębiej, wszystko jest za darmo. W sensie zarobisz inaczej. Wszystko jest za darmo. Ludzie mogą ci zrobić samochód marzeń, wybudować willę marzeń, nie wiem, jacht marzeń. Ktoś ci może zrobić jacht. Tylko w zamian za to, że pokażesz mu na ekranie cyferkę. Widziałem to chyba u Andrew Tate'a, taki koncept. Ekstremalnie on mi się podoba, że jeżeli umiesz zarabiać pieniądze, to wszystko jest za darmo. Bo nie patrzysz na ceny, po prostu masz to i nie dziwi się, że ktoś ci wybudował ten jacht, dom, samochód, cokolwiek, zegarek. Tylko w zamian za to, za to, że pokazałeś mu cyferki na, na ekranie. I odsyłam każdego z was do książki Felixa Dennisa How to Get Rich. Jest dostępna oczywiście przez O S M Power kropka P L. Jak zdobyć bogactwo. I tam właśnie cały koncept tej gry jest napisany, że wszystko jest grą. Nawet jeżeli uważasz, że nie. Że podsumowując, biznes to gra. Zabawna gra o poważnych zasadach, a nie odwrotnie. Poważna gra o niepoważnych zasadach. Właśnie mm, zabawna gra o poważnych zasadach. A druga rzecz to, że wszystko jest w życiu za darmo. O? Jak tylko potrafisz pokazać cyferkę na ekranie komóreczki albo wysłać cyfer, ciąg cyferek. O, oczywiste, oczywiste. Naucz się zarabiać. Ja się tego uczę codziennie. Codziennie uczę się tego, co zrobić, żeby zarabiać więcej. I tak, nawet jeżeli w to nie wierzysz, to uwaga, będzie szok. Będzie szok. Pieniądze są ważne. A jak ich nie ma, to są najważniejsze.